Siema widzowie, dzisiaj będziemy grali luźne giereczki, myślę, że z jedną, dwie pogramy. Gramy rankedy. Dobra. Patrzcie, to jest moja szafka. Ja, fajne skinki wam pokażę. Taki Snoop Dogg. Tu jest ten. Ten jest nawet to fajny. Juice WRLD. O, ten jest afera, jest fajna. Ten, no taki se, ale jest git w miarę. Dobra. Lecimy. Na żółwie chyba polecimy, co? Żółwik. Żółwiczek tutaj chyba. To co, lecimy, nie? Mam nadzieję, że z dziesięć fragów wpadnie. Dłuższy filmik w sumie nie. No, to jest filmik w sumie od dłuższego czasu nie nagrywałem, więc zobaczymy, jak mi pójdzie przy kamerze. A będzie git, coś czuję. Dobra, od razu hot drop. Lecimy. Mam nadzieję, że będzie ta inna skrzynka. Ta nowa. Fajnie by było. O, jest. O to mi chodziło. Cyk. Jak widzicie, dużo w sumie w sumie zaprasza. Jakbyście chcieli dodać do znajomych, to nick napiszcie w komentarzach. Co, idziemy podnaleźć teraz tego. No nie wiem, czego znajdę tutaj gdzieś w okolicy, bo nie będę tak daleko szedł po niego. Tego ludka mi chodzi, takiego wiecie, co jest niebieski i biały. No chyba go nie znajdziemy, no.
Dobra, no cóż, trudno się mówi. Dobra, lecimy. Podjeżdżamy typów. K F C Dragon mnie zaprasza. No to co, lecimy. Grubo albo... Albo lecimy, albo się nie bijemy, no. O widzowie, to jest boss. Ktoś się z bossem bije, wysiądźmy, by nas nie zauważył. Wiecie co? Nigdy tego bossa nawet nie zabiłem chyba z moją rzeczy. Stąd, że typa zabiłem, co to miał. Leży? Widzowie, tu jest kolejny. Albo to boss? Kroki mam? Tak, widzowie, pomyliło mi się z bossem. Widzowie, typ tu przyjechał autem. Chyba będzie kolejna bitwa. Tamten wcześniej typek nie był jakiś wybitny, ale ten już będzie chyba lepszy. Wam powiem. Ten już nie z botem walczy. Mi się nie bije. Może być. Tutaj są? O. Widzowie, nie mam co zrobić. Nie miałem co zrobić, w trzech mnie bili, no. Kolejno. Jeszcze jedną sobie zagramy chyba. Tak, jeszcze jedną. Przynajmniej ranka. Możecie napisać, jaka by wasza największa ranga była, bo moja to był Unreal.
Jak ktoś nie wierzy, to w poprzednim shorcie chyba były. Więc tu mnie koledzy zapraszają, to pewnie zaraz do nich dołączę. Nagramy może filmik z nimi, nie wiem. O właśnie, pokażę wam jeszcze dalej moją szafkę, to są... No ta Serena jest nawet taka git. Mm, skończyłem chyba na tej aferze. No afera jest git, ten jest taki nawet. No Aurą kiedyś bardzo lubiłem grać, ale teraz już tak średnio. Te, no kiedyś nim lubiłem też, tak samo maniaczką. No, no chyba tyle w sumie. Mam jeszcze jednego skina z ekipaki, też taki nawet jest. Czekam na O G sezon może. No z O G sezonu też filmik jakiś wleci. Pewnie nawet nie jeden. Ale zobaczymy, bo szkoła. Więc trudno będzie. Uuu. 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 No to gdzie lecimy? Teraz bardziej na zadymę polecimy. Na ksią... Albo no, na tą fioletową miejscówkę tam. Może większa zadyma będzie w końcu, a nie kampienie. Pamiętajcie o daniu lajka i suba. Chciałbym dobić dziesięć subskrypcji, mam na razie trzy, więc jest lipa. No nie jest najlepiej, więc chciałbym chociaż te dziesięć dobić. Bym był wam bardzo wdzięczny. Wiem, że to nie jest takie łatwe, bo nie wrzucam często w sumie filmików. I to nawet nie, nawet nie często wrzu-, no i no pewnie dostał z osiemdziesiąt. O cię sole, dobra, jeszcze zagramy w sumie tego już nie, ale pogramy w inne gry.
Chwilkę jeszcze. Ta szafkę wam w sumie pokazałem. Pokażę wam jeszcze sklep, jaki dziś jest. Może ktoś nie może wbić. No takie I Spy, I Spy w ogóle mam. Nie wiem, czy pokazywałem wam. No co to Snoop Dogg, ten... Kuno jest bardzo ładna, mam dużo fałdolcy. No, no taki siódemka sklepik. Pogramy jeden na jeden raz. I chyba będę leciał. Dobra, to co, lecimy. Cyk, cyk, lecimy. Będziemy wchodzić chyba w pompę dwieście, ale jeszcze nie wiem. Co sądzicie o tym skinku jego? Myślicie, że co, będzie dobry, czy taki se typek? Wiem, że to nie o skinach nawet chodzi. Potwierdzimy mi, czy to działa? Nie działa, nie działa, widzowie. O to mi chodziło, że podobno jak się wchodzi więcej razy w coś, to ja sobie będę trzymał na spokojnie. Ale on jest dobry, no dobry jest. Nie jest najgorszy w sumie. Wiecie co? Chyba prawdopodobnie z nim przegram. To dlatego, że też mam straszne lagi. No dostaję, nie powiem. To ja od niego dostaję. Chodź. Aha, nawet nie wiedziałem, że tego.
No, nie powiem, jest lipa. To straszne. Nie lubię jego grania strasznie. Ta gra. Tak dziwnie nie umiem. Mm, Nigdy się nie umiałem przyzwyczaić do tego typu grania, jak ten tutaj gracz gra. Wchodzi agresywnie. Właśnie widzicie? On tak strasznie dziwnie right pikuje. Znaczy nie right pikuje, tylko wychodzi. No, no wychodzi tak. No, nie ich jeszcze więcej używa. Widzicie, widzowie, ale nie poddamy się jeszcze, będzie spróbujemy. Tak wiem, że on to wygra. Dobra, ale już. Czemu? No cóż, no, to kończymy. Do jutra, widzowie. Mam nadzieję, że jeszcze jutro nagram filmik. Spróbuję, jak będzie czas.